Dzień dobry, chciałam Wam życzyć pięknej środy, a przede wszystkim zaprosić na wspólny wieczór. A ten wspólny wieczór zapowiada się wspaniale, ponieważ spędzimy czas z książką Wszystkie kolory świata. To jest wyjątkowy projekt, w który zaangażowało się ponad 40 twórców, wybitnych pisarzy i wybitnych ilustratorów. Wszyscy pracowali charytatywnie i tak powstała książka, która stała się cegiełką. Cały dochód ze sprzedaży zostanie przekazany na wsparcie ogólnopolskiego telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży prowadzonego przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. Ważna informacja jest taka, że ten numer to 116 111. Warto go zapamiętać, bo są takie sytuacje, kiedy rozmowa naprawdę ratuje życie. I o tym doskonale wie koordynatorka tego telefonu, Paula Włodarczyk, która dziś wieczorem również będzie razem z nami. Od razu chciałabym, żebyśmy się zatrzymali przy okładce. Ja ją bardzo lubię. Zastanawiam się, kogo widzicie. Czy Supermana, którego supermocą jest otwarte serce, a może to jest kobieta kot? Lubię tę niejednoznaczność, która pozostawia pole dla wyobraźni. Autor tej okładki to Paweł Pawlak. W środku fantastyczne ilustracje przeróżnych ilustratorów. O nich też dzisiaj wieczorem z całą pewnością opowiemy. A wieczorem będą z nami przedstawiciele pisarzy. To jest taka drużyna, która wie, jak obudzić jasną stronę mocy. To są ludzie, którzy wierzą w to, że literatura może zmieniać rzeczywistość. O godzinie 20:30, oglądając Rozmawiam, bo lubię, możecie zaprosić do siebie m.in. Joannę Jagiełło. Fantastyczną pisarkę, która na potrzeby książki Wszystkie kolory świata stworzyła bardzo przejmujące opowiadanie zatytułowane Wszystkie moje śmierci i o tym opowiadaniu z pewnością więcej Wam opowiem wieczorem. Będą też z nami panowie Grzegorz Kasdepke, bez którego książek i opowieści myślę, że wiele dzieciaków sobie po prostu nie wyobraża swojego dzieciństwa. Będzie też z nami Adam Wajrak. Od Adama ja się zawsze bardzo dużo uczę. Przy okazji książki Wszystkie kolory świata poznałam dzięki niemu pana Iglicznię. Kim jest pan Iglicznia? Wyjaśnimy również wieczorem. We wstępie do tej książki Przemek Staroń, czyli nauczyciel, psycholog i kulturoznawca, napisał coś takiego. Miłość może natchnąć do stworzenia opowieści. Może połączyć moce najlepszych z najlepszych, którzy chcą, abyśmy żyli w lepszym świecie, z którego owszem nie wyeliminujemy bólu, ale możemy usuwać cierpienie. A opowieść, której szczególnym nośnikiem jest literatura, jest arcynarzędziem miłości. Ma bowiem wyjątkową moc otwierania serc i umysłów. To wszystkich, którzy mają otwarte głowy i umysły, zapraszam dziś o godzinie 20:30 i bardzo Was proszę, przypomnijcie mi o jednej sprawie. Korzystając z tego, że dziś wieczorem będą z nami twórcy książek dla dzieci, przypomnijcie mi, żebym zapytała ich o najciekawsze, najbarwniejsze spotkania z publicznością. Ze swojego doświadczenia wiem, że spotkania organizowane dla dzieci mają to do siebie, że w zasadzie nie da się ich zaplanować, bo one się zawsze wymykają spod kontroli i to jest w nich najcudowniejsze.
Kocham ten moment, kiedy dzieciaki prosi się o zadawanie pytań i tam nie ma takiej nieśmiałości charakterystycznej dla dorosłych, tylko bez żadnych zahamowań lecą wszystkie pytania, jakie sobie tylko możecie wyobrazić. Wczoraj, mogę Wam zdradzić, robiłam sobie taką próbę techniczną z Grzegorzem Kasdepke. No i Grzegorz sprzedał mi taką króciutką historyjkę, która spowodowała, że po prostu płakałam ze śmiechu. I takimi łzami śmiechu ja się z przyjemnością podzielę, więc na pewno dzisiaj sprowokuję Grzegorza, żeby upublicznił tę historię, żeby nie tylko trafiła do moich uszu, ale również do waszych. W jakie jeszcze strony potoczy się nasza rozmowa? To wszystko zależy od was, od waszej energii, bo podczas spotkania na żywo macie szansę też zadawania swoich pytań, do czego z całego serca zachęcam. To jak? Pięknego dnia i wieczór nasz wspólny, wiadomo już, że będzie piękny, tak? Dołączcie swoją energię, czekam na was. Wszystkie kolory świata. Widzimy się o godzinie 20:30. Do zobaczenia.